Sven Nordqvist. Minuta koguta. Staruszek Pettson miał mały domek z ogródkiem i drewutnią, szopką na narzędzia i kurnikiem z dziesięcioma kurami. Kot Findus drażnił się czasem z kurami, kiedy nie miał nic innego do roboty, a później się gonili. Kury były najlepszymi koleżankami Findusa. Były prawie tak zaprzyjaźnione z Findusem, jak Pettson. Pewnego dnia Pettson przyszedł do domu z kartonem. Wszedł na wybieg dla kur i zamknął za sobą drzwi. Najlepiej będzie, jak zostaniesz na zewnątrz, Findus. Otworzył karton, a z niego wyfrunęło coś wielkiego i brunatnego. Pomocy, sowa! Wrzasnął Findus. Przecież to jest kogut, chyba widzisz, odparł Pettson. Teraz będzie u nas mieszkał. Kogut wylądował w jednym z narożników wybiegu dla kur i rozejrzał się podejrzliwie. Będzie mieszkał? A po co? Mamy już chyba dosyć kur, spytał Findus. Szkoda byłoby, gdyby Gustafson ugotował na nim rosół, więc wziąłem go ze sobą, odpowiedział Pettson. Teraz kury na pewno będą zadowolone. Zobaczysz. W tej samej chwili wszystkie kury przybiegły, żeby zobaczyć, co się dzieje. Patrzcie, mamy koguta, jaki elegancki, gdakały. Był już najwyższy czas, Pettson. Właśnie tego potrzebowałyśmy. Nadąsany Findus łypał na kury złym okiem. Jak to potrzebowałyście? Chyba nie ma nikogo, komu potrzebny by był kogut. Ja w całym swoim życiu ani przez sekundę nie potrzebowałem koguta. Nie, ty nie, powiedział Pettson, ale te roztrzepane ciotki potrzebują kogoś, kto by się nimi opiekował. No nie, staruszku, rzekła Głuptaska, jeśli ktoś jest roztrzepany, to ty. To wcale nie o to chodzi. Teraz kogut zapiał po raz pierwszy. Silne, piękne pianie uznały zarówno kury, jak i Pettson.